Siema, witam w Gotujemy z Arturią. Nie no, dzisiaj nie. Dzisiaj nie gotujemy z Arturią. Dzisiaj o Arturii będziemy dyskutować. A w sumie to wam powiem, to może nawet recenzja wyjdzie w sumie. Powiem wam, ym, co lubię w tym sprzęcie, jakie są jego plusy, jakie są jego minusy. Wiadomo, to będzie moja opinia, ale moja opinia myślę, że również może pomóc i będzie opierać się na realnych możliwościach tego syntezatora, a nie tylko na marketingu. Nie powiem wam, z którego roku jest to synt, bo to nie ma absolutnie znaczenia. Powiem wam tylko tyle, że jest nadal produkowany i jest następcą syntezatora Minibrute, bo to jest Minibrute dwa, co nie? No można się domyślić łatwo w sumie. A Minibrute, no on po pierwsze nie miał tego patchbaya, był mniej uniwersalny, ale przez to miał bardziej charakter moim zdaniem. No ale dobra, bo ja tu se gadam, może przejdziemy do, do bardziej praktycznych rzeczy i pokażę wam to na żywo. A więc tak, pierwszą rzeczą, która się rzuca, jak patrzy się na ten syntezator, to to, że ma on klawiaturę. I jest to klawiatura pełnowymiarowa, co nie jest, nie jest to zasada w syntezatorach, nawet w polifonicznych syntezatorach analogowych nie jest to zasada, w nowoczesnych przynajmniej. Niektórzy narzekają, że ma tylko dwie oktawy. Szczerze, w monosyncie to nie wiem, do czego miałoby być więcej oktaw, bo jakby jedną ręką i tak możesz złapać może z jedną oktawę i jak chcesz grać oktawami, to i tak zagrasz na tym, a jak nie, to możesz sobie przełączyć oktawę. No można to robić płynnie, przełączać te oktawy i to nie jest w ogóle problem. Do tego pitch bendem też sobie można szybko zmienić oktawę, więc no nie przesadzajcie. Ludzie, którzy uważacie, że dwie oktawy do monosynta to jest za mało, to jest w sam raz. Wolę dwie oktawy niż pięć. Tak. No to jest jedna z rzeczy, które się rzucają w oczy. Drugie to dla fanów wizualnych rzeczy, no to te boczki. To nie jest drewno, to jest plastik ze wzorem drewna, ale bardzo fajny. To jest w ogóle jakościowy plastik, cały ten synt. Mój to już akurat troszkę doświadczył różnych sytuacji. No i miejscami jest troszkę obdrapany, ale generalnie to jest spoko jakość. Jeśli chodzi na przykład o te wszystkie gałeczki, to niestety, ale ta guma, zresztą nie tylko w sprzętach Arturii, ale też na przykład w Elektronie, ona się zużywa, w sensie no po prostu degraduje z czasem i robi się brzydka. No widać tutaj, że schodzi, że zmienia kolor. To pewnie też od słońca i od y, dotykania, po prostu od kręcenia, od tego, że się tutaj są siły na to przykładane.
Kolejna rzecz, która rzuca się w oczy. Jest to patchbay, no, którym tak naprawdę trochę reklamowała się Arturia, że to jest syntezator semimodularny, można do niego podpinać sobie moduły i tak dalej, że to daje nieskończone możliwości, ale no właśnie o to chodzi, że widać, że to jest zrobione tak, żeby tu dopiąć tego modulara. W sensie tu są niby opcje patchowania tego syntezatora, ale to, co sobie spaczujemy tutaj, w sensie to, co da się spatchować na tym patchbayu, to nie jest jakieś nie wiadomo co. W sensie na tych gałkach, które tu są, więcej da się spatchować niż tutaj. Takie mam wrażenie. I tylko jakieś podstawowe rzeczy możemy tutaj robić. Więc no nie jest to zrobione tak stricte pod to, żeby patchować tutaj nie wiadomo jakie patche. Bardziej pod to, żeby właśnie dopiąć coś jeszcze do tego sprzętu. Więc nie sugerowałbym się tym. Swoją drogą tak teraz patrzę, dosyć nietypową rzecz zauważyłem. Generalnie te gniazdka to są gniazdka T S, czyli po prostu dwupolowe. Ym, I z tego co widzę, znaczy większość z nich jest dwupolowa. Te dwa od kloka i od synchronizacji są T R S-y, bo tam jest jakby jeszcze doda-, dodatkowy sygnał po nich idzie, może iść. I one są mniej zaśniedziałe niż reszta. I to jest ciekawe akurat, jakby były wykonane z innego materiału po prostu, który z czasem... Może one tak fabrycznie były? Nie no, one po prostu lepiej się zestarzały z jakiegoś względu. No i standardowo jest to syntezator dwuoscylatorowy. Na pierwszym oscylatorze mamy piłę, kwadrat, trójkąt, czyli standard, z czego jeśli chodzi o piłę, to ma ona ultrasaw, czyli takie brzmienie jakby trochę detunowane. Kwadrat to standardowo P W M, na trójkąt jest metalizer, czyli taki rodzaj wave, wave shapera. Potem mamy jeszcze szum. Wy-, możemy też podpiąć jakieś zewnętrzne wejście do tego synta, aczkolwiek jeśli chodzi o te zewnętrzne wejście, to ym, jeśli wypniemy tutaj na przykład magnetofon, jakiś dyktafon kasetowy albo coś takiego małego, to niestety ten sygnał będzie bardzo cichy i w porównaniu do reszty oscylatorów to prawie go nie będzie słychać, a jak damy jeszcze rezonans na filtrze, to ten rezonans będzie strasznie głośny, a sygnał z tego magnetofonu czy tam z telefonu będzie strasznie cicho. Oscylator drugi, sinus, y, piła i kwadrat.
Już nieregulowane. Może też ten oscylator służyć jako L F O, czyli tak no standardowo. Są do tego w ogóle dwa L F O jeszcze. Takie dosyć fajne, które mogą być też synchronizowane po MIDI z clockiem, albo w ogóle z clockiem, to nie musi być MIDI clock. Może być zwykły, może być po U S B, czyli prawdopodobnie no, są to oscylatory cyfrowe wolnych przebiegów. Mamy dwa A D S R-ki, tutaj mamy ten filtr. Filtr też wiadomo jest standardowy. Z takich ciekawszych rzeczy to może wam powiem, że ta druga obwiednia, która normalnie jest przypisana na wzmacniacz sterowany napięciem, może działać w trybie loop, czyli że się w kółko powtarza. Czyli w zasadzie mamy jakby trzecie L F O, które jeszcze może działać, yy, w tempie audio rate, czyli w częstotliwościach słyszalnych. Czyli możemy robić w bardzo pro-, w prosty sposób syntezę A M, czyli modulację amplitudową, albo proste tremolo. No to jest taka ciekawsza rzecz. Też mamy fajnie, że mamy od razu gałeczkę do syntezy F M, czyli możemy s-, y, drugi oscylator użyć jako modulator pierwszego oscylatora. Jeśli ten drugi oscylator damy oktawę niżej na przykład, wtedy użyjemy F M, to mamy taki klasyczny pas F M właśnie. I co w ogóle tutaj jeszcze jest ciekawego w tym syncie? Moim zdaniem jego jedną z największych zalet jest to, że ma taką dobrą klawiaturę. No tu nie chodzi o to, żeby ta klawa-, klawiatura była ważona i tak dalej, no bo to nie jest pianino, nie? Tylko chodzi o to, że ona ma aftertouch, przez co możemy sobie vibrato robić jedną ręką, czyli nie musimy tutaj na przykład na modwheelu sterować, możemy sobie przycisnąć i docisnąć i mamy, mamy vibrato, ale nie tylko, możemy też otworzyć sobie w ten, w ten sposób filtr. Filtr. Co są moim zdaniem wielkie plusy, bo w sumie mało kto zwraca na to uwagę. Ludzie zazwyczaj szukają takich monosyntów do tego, żeby nie grać, no dobra, może nie zazwyczaj, ale często właśnie takie syntezatory nie mają albo w ogóle klawiatury, albo mają taką sobie klawiaturę, a tutaj mamy po prostu sztos. Ale dobra, bo w sumie, bo w sumie ja tu chwalę tą klawiaturę. To nie jest tak, że ten syntezator jest super uniwersalny, tak jak Arturia go chwali, bo nie ma jakichś mega fajnych basów. Ten filtr, który, który jest tutaj, jest bardziej uniwersalny niż w pierwszej wersji tego syntezatora, przez co nie jest taki agresywny, jest bardziej delikatny, ale to ma swoją zaletę taką, że to jest super syntezator do grania właśnie jakichś solóweczek. Oczywiście mamy też przester, który był cały czas włączony. Bez przesteru brzmi tak, a z tak.
I oczywiście jak na każdym syntezatorze typowo analogowym ukręcimy tu też inne brzmienia, takie jak werbel, hi-hat jakiś, jakąś stopę. No, zresztą wygotujemy z Arturią, trochę tego pokazywałem i w sumie to nie wiem, czy będę w ogóle kontynuował tą serię Gotujemy z Arturią, bo średnio ją chcecie oglądać, z tego co widziałem. I ja sam doszedłem do wniosku, że trochę nudna się robi ta seria, bo wolę pokazywać wam na przykład jakieś presety albo robienie, nie wiem, brzmienia werbla, nie z tej książki, bo te, te brzmienia tam bywają średnie dosyć, nie? Tylko wolałbym chyba y, zrobić na przykład film o samych werblach, a nie o presecie od Arturii i o tym, jak kręcę ten preset, bo to trochę tak bez sensu, nie? Wolałbym chyba potłumaczyć, jak się robi po prostu takie presety. Więc może będą takie filmy. Dajcie znać, co o tym myślicie. A jeśli chodzi o tę Arturię, no cóż, powiedziałem niektóre rzeczy, innych nie powiedziałem. Dla niektórych osób minusem będzie to, że trzeba ją stroić ręcznie gałką. No i to, że ona się rozstraja na początku, że musi się nagrzeć, żeby trzymała strój dopiero. A i tak nie zawsze go trzyma i trzeba sobie tam pilnować tego. No dla mnie to nie jest problem, bo jak mam inny syntezator, który, którego nie trzeba stroić, no to sobie mogę dostroić ten do tamtego. Albo mogę sobie po prostu tuner włączyć, w sensie stroik. I tyle, no. Jakby tutaj nie ma dużej filozofii, ale no niektórym to przeszkadza, że się rozstraja. No a wszystkie inne instrumenty, takie typu trąbka, też się stroi, yy, gitarę się stroi, no nie wiem, dla mnie to jest normalne, że instrument się powinno stroić. Nie wiem, czemu oni tutaj nie dali żadnego układu, który y, pomaga w strojeniu tego synta, no ale, ale moim zdaniem to nie jest jakaś mega wada. No jest oczywiście super arpeggiator, który przy okazji też jest sekwencerem. Plusik, że w ogóle są triole też tutaj w tym arpeggiatorze. Nie jest jakiś mega zły, nie jest jakiś mega dobry. Ma fajną funkcję, że po prostu powtarza na przykład dwa dolne dźwięki i dwa górne.
Można przez to uzyskać taki jeden też z typowych basów, nie tylko oktawy góra-dół, tylko z powtórzeniem. No, nie każdy arpeggiator ma coś takiego, więc to jest plusik. Plusikiem też jest to, że wszystkie gałeczki są na wierzchu. Minusem to, że nie ma presetów, dla niektórych minusem, bo w sumie moim zdaniem tutaj dużo brzmień y, fajnych można zrobić bez presetów i ten syntezator potrafi zabłyszczeć wtedy. Jeśli chodzi o takie rzeczy, które się psują po czasie, no to oprócz tych gum to jeszcze te dwa przyciski to są zwykłe takt switche i one u mnie trzeba już je wymienić, bo nie zawsze działają. Więc te przyciski, te wszystkie gumowe działają normalnie. A zresztą będę nagrywał jeszcze film z naprawy tego synta. To zobaczymy, jak to w środku wygląda. Generalnie plusy to właśnie dobry do solówek, dobra klawiatura, wszystko na wierzchu i brzmi dobrze. I jest no w miarę uniwersalny. Nie, nie jeśli chodzi o patchowanie tu na patchbayu, ale po pierwsze sam w sobie jest dosyć uniwersalny, po drugie jak sobie dokupimy moduły, to też można poszaleć trochę. To wtedy to bardzo dużo na plus wychodzi mu, jeśli ktoś chce robić takie typowo modularowe rzeczy. A z minusów no to właśnie. Może być też dla niektórych duży ten syntezator, rozstraja się, normalny w sumie. No nie wiem, czy to można minusem nazwać. No te gumki, no i co? Zresztą już się powtarzam, mniejsza, nie, nieważne, to już za, du- za dużo o nim gadam. Także to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało, może nagram drugi film o nim, a może wam po prostu podpowiadam w komentarzach. Zobaczę jeszcze. Także trzymajcie się ciepło. Jak wam się podobał film, to zostawcie łaperkę. To będę wiedział, że wam się podobało. Jak chcecie więcej, to zostawcie suberka, to będziecie mieli więcej. Będziecie wiedzieli, że są nowe filmy wtedy. Jak chcecie jeszcze jakoś wesprzeć, to możecie udostępnić ten film albo, albo coś. No i to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.